Ej, ziomeczki, to znowu Sąsiadek, witam was w grze Bendy and the Dark Revival. Jak widzicie, jesteśmy przy tym samym momencie, co chyba przedwczoraj, nie pamiętam, kiedy piątą część nagrywaliśmy, ale dobra, nieważne, więc zostawcie suba oraz lajka, a my teleportujemy się. Tutaj, jak w ostatnim odcinku widzieliście, to tutaj Ink Demon nas gonił. Ja słyszę
Since when do shadows move?
kogoś. Wilson. Wilson to jest ten! Ten, ten. Chłop bez oka.
He said the Ink Demon was dead, uh, but I saw him, I did.
Dobra. I nam tu H P odradza. E, o tym to jeszcze nie widziałem. Się wystraszyłem, że obczaiła, że jestem...
Don't cry for me. I want to die.
Dobra. I tak mam dużo H P. Nie usłyszała, jak zabiłem jej ją. Aj. Nie trafiła we mnie nawet. Teraz pytanie, gdzie my mamy iść? Bo, a, mam klucz. Pamiętam, że zebraliśmy klucz i gdzie teraz mamy iść? Co to? Znalazłem coś. A, tutaj ten klucz mieliśmy. Tu. Wow! Wow! Ile ich się tu zebrało? To jest? Oni czymś rzucają. Ile ich tam było? Muszę jeszcze raz tam iść. Jezu, się wystraszyłem. Ej, gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja jestem? Elevator?
Nie gadajcie, że... A tutaj tu jest. Dobra, się wystraszyłem, że nas cofnęło. Wow! Czemu się tu schować nie mogę? Czy mogę gdziekolwiek? Kurde. Uff. Autosave. A mogę się tam teleportować? O! Oj, oj, oj. Trochę problem mam teraz. Chyba że poczekam na kolejną teleportację i się tutaj przeteleportuję. O! Idealnie. I... O! I teraz... Tutaj muszę jakoś wejść, albo nie. Kurde. Ja jestem jakiś głupi w parkurach, czy to? O, i... O! Teraz tu? Nie! Przecież teleportowania musiałem użyć. Dobra, jestem tutaj od nowa i teraz tutaj muszę się przeteleportować. O! To tutaj się dobrze przeteleportowałem? Czemu to są drzwi zamknięte? Źle się chyba przeteleportowałem. Chyba tutaj muszę... Nie! Nie! O, tutaj! Proszę! Tak! Tak jest! Jakie szczęście! Mam mało H P, na razie nie wychodzę, na razie nie wychodzę. Dobra, wychodzę. Mam mało H P, ale wychodzę. Dobra, teraz tutaj. O! O, mi zlagowało grę, nie wiem czemu. Dobra, mam autosave'a, dobra. Elevator. Teraz tu? Nie, tutaj nie. Tutaj mogę zule- ulepszyć to, czy nie? Nie, nie mogę ulepszyć jeszcze. No, Bendy. Dobra, chapter trzeci. Musimy chyba załadować. Czy my musimy tyle baterii znaleźć? Proszę nie. A tutaj możemy ten, baterię. O, to git nawet. To proszę.
No i git. Otwórz. Unlock. <clears throat> Otwarte drzwi. Tylko którędy iść? Wow! Się wystraszyłem. W mikrofonie. Hmm.
This is Wilson.
No wiem, każdy ciebie zna.
Restricted areas will be taken immediately to the pit. So be a good egg. Follow the rules.
Nie. E. Coś tutaj było. A nie, to Borys był. O! <laughs> Czyli teraz... Ym... Oj, tutaj jest coś do schowania, to to nie. Myślałam, że to są jakaś szafka z rzeczami. Co ja kupiłem właśnie teraz? O. Dobrze. Pulcze. Czyli tutaj musimy zawrócić, aby to załadować. O, tutaj move jest, aby tam wejść. O. Dobra. Tutaj jest coś do schowania. To nie. Tutaj otworzę. Tutaj jest aby ten. Tutaj chyba nic za bardzo nie ma. To może jak będziemy musieli, to zawrócimy tam. O, nie! Tutaj! Jezu, jak się wystraszyłem go! A ja się zastanawiam, zastanawiałem, co to za dźwięk. Tutaj, tutaj byliśmy. Jocie! O, tylko to zaraz. Chwila zanim, o. No i idziemy tutaj.
Ha. Jak się wystraszyłem tego Ink Demona. Trochę cicho teraz jest. I długo jedziemy. To jest najważniejsze. Więc się cykam. O! Się wystraszyłem. Co się dzieje? Mi się chyba ekran zbugował? Keeper. Słabo go słychać. O! O! O panie. Z windy. Z windy wypadłem. Dziurawa coś ta winda była. Dziurawa coś ta winda była. I co? Ciemny ekran jest. Jakieś jajka tu są. Uuu, Jezu. Ej! Ja te jajka niszczę. Aby się w nich nikt nie wykluwywał. Nie! Panowie! Wasz rozmiar nie pasuje do mojej. Uff. A ja mam arachnofobię jeszcze. Tutaj jest jakieś ogromne jajo. Te mniejsze są więc wytrzymalsze niż te, niż, niż te duże. Chwila, chwila. Ile jaj? Uuu! Jak one atakują? Tutaj jest dużo tych jaj. Wal się. Też się wal. Mały. Uuu. Ja mam arachnofobię, ja mam najgorzej.
Jeszcze to obrzydliwe jądra. Znaczy jajka. <laughs> Przepraszam. Musiałem to powiedzieć. Dobra. Uuu, się wystraszyłem, jak otwierał tą gębę swoją. Dobra, ile jeszcze tu jajek zostało? Tutaj są jajka. Dobra, tutaj nie ma już jajek. Tutaj są jeszcze. O, ała, ała, ała. To wystarczy, że ja w nich jeden raz uderzę chyba. Te pająki. Tutaj jeszcze. Dobra. Nie wiem, co to jest. Coś się, coś się stało. Tylko nie wiem co. Oj, to załadowało mi! Dobry gadżet. Nie wiem, co to jest. Co to teraz robię. To jest chyba windę. A nie, to. Nie. Ja już się pogubiłem. O, co to jest? Co to jest? Mało H P mam. Ła! Ej, jak mam mało H P, to czym? Ja cię. Bo on te swoje głupie ataki. O, uderzyłem go. No nie, on te jaja. Ła! Tym... Ile H P on zadają? Kurdupy małe. Karzełki. O, teraz mama przyszła. Czy tata, nie wiem. Uderzyłem go. Znowu go. Uderzyć sobie. Uderzyłem. Teraz do góry. Rodzi dzieci. W ogóle one takie, takie śmieszne... Uuu, takie śmieszne głosy wydają. Kurde. Ja chcę mamę zabić, czy tam tatę. Znaczy... Wow.
O, zabiłem! Zabiłem. O! Nawet nie wiedziałem, że mogę się tak przeteleportować. Tylko teraz co? Teraz tutaj będę musiał się chyba przeteleportować. Oj, oj, oj. Kurry. Od nowa muszę. Dobra. Teraz gdzie ja muszę? Tu? Nie. Gdzie ja teraz muszę? Tu? Dobra. Trzymam się na czymś. Czy ja mogę się tam przeteleportować? Okej. Nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy to tak miało wyglądać. Ale chyba tutaj pójdę. I teraz tutaj. O! Jestem. Tej windy. Przeraża mnie by. O tak, jedzonko mi się przyda. Aha, to ja wiem, gdzie ja teraz jestem. Że ja tutaj tędy windą zjeżdżałem. Teraz co, muszę się cofać? Czy tutaj to otworzyć? No ja nie wiem. Baterie. I co, to tylko rzeczy tutaj otworzyłem? A Boże, czyli bez sensu ogólnie to zrobiłem. Nie, może ja muszę się cofać, może tam coś było. Ja nie, ja tutaj szłem i ta, ta. Się teraz cofnąłem. Niechcący. Nie, ja te... Nie, to tam musiałem iść. <laughs> Tam musiałem iść. No ja chyba coś ominąłem. Jak skoczę, to zginę. No prawie. Mogę coś sobie to jeszcze raz załadować? Tak, mogę. Tak na wszelki wypadek. O, o wilku mowa. Mm. To jeszcze zaraz otworzę. W sumie teraz otworzę.
Halo?
Alice? Are, are you there? Alice?
Alice.
Audrey, where are you?
Gdzie jesteś? Ja...
It's dark. And I... I don't know what to do.
Wait there. I'm coming to find you. Just don't move.
Dobra, czyli Alice będzie nasza, nas szukała. Dobra, widzowie, w tym odcinku to by było chyba na tyle, więc em, ja się z wami żegnam, do zobaczenia.